Ta para pa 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 para pa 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 para pa pa pa. Kurwa, ja pierdolę, kolejny raz dzisiaj. Nie no, kurwa, nie wyrobię.
Proszę pana, proszę się nie martwić. Myśleć pozytywnie i wszystko będzie dobrze.
Ta, jasne. Ta. Ali. Miasto Poznań dziewięć sześć, ta. E. Jedziemy, idę sobie przez ulicę, kurwa mać, wszystko szare, gdyby chociaż jakaś dupa pokazała swoją szparę, ale nic kurwa, wyczekuję teraz jutra, byleby się nie zdarzyła dzisiejszego dnia powtórka, moje miasto wyjebane, które mam głęboko w sercu, zdaje się być pojebane jak podróbka kurwa rejsu, ta. Trzeba iść dalej i swoje robić stale, chociaż wszystko takie nudne jak dowcipy o pedale. Ale chwila, mówię sobie, kurwa bracie, do roboty, nie będę się przecież smucił, nie robił z siebie idioty, trzeba tylko znaleźć motyw i mieć w chuju czarne koty, ta. Aha, je. Yeah. Nic się nie stało. Ta. Miasto Poznań dziewięć sześć. Trzeba myśleć pozytywnie i znajdywać dobre strony, nawet gdy nie widzisz sensu i jesteś bardzo wkurwiony. Załatw se od razu wizę, jedź myślami na Ibizę, zamiast pokonywać kolejną popierdoloną schizę. Trzeba myśleć pozytywnie i znajdywać dobre strony, nawet gdy nie widzisz sensu i jesteś bardzo wkurwiony. Załatw se od razu wizę, jedź myślami na Ibizę, zamiast pokonywać kolejną popierdoloną schizę. Ta. Ali. Już nic mnie dzisiaj nie wkurwi, wiecie? Będę myślał pozytywnie. <laughs> Tego mnie nauczyło życie, ta. Ali. <laughs> Jestem nieźle najebany, no i chuj, lecz szczęśliwy, już żadne kurwa czynniki nie będą przecież tym tak za wiem, po co zwracać se dupę kolejnym niepowodzeniem, skoro można wyjść na lepsze i to z czyściutkim sumieniem. Czas nie pierdolić wszystkie co złe, czas się cieszyć każdą chwilą, stracić na inne grane owce, smutek zatopić tequilą, jeśli pomyślisz mądrze, pierdol niepowodzenia, to wszystko będzie dobrze, w sercu zrodzi się alchemia, ta. Ali. Je. Yeah.
O.
Tyki, tyki, to.
Słuchajcie, powiem wam jeszcze jedno. Trzeba myśleć pozytywnie i znajdywać dobre strony. Nawet gdy nie widzisz sensu, jesteś bardzo wkurwiony. Załatw se od razu wizę, jedź myślami na Ibizę, zamiast pokonywać kolejną popierdoloną schizę. <laughs> Czyż to nie brzmi pięknie? Tak. Trzeba myśleć pozytywnie i znajdywać dobre strony, nawet gdy nie widzisz sensu i jesteś bardzo wkurwiony. Załatw se od razu wizę, jedź myślami na Ibizę, zamiast pokonywać kolejną pierdoloną schizę. Ta. No to już wszystko. Ciao!